No i przyszło długo wyczekiwane lato 2021, a jeżeli oglądacie ten film, to zapewne interesujecie się tematem zapisywania wspomnień, czy to w formie filmów lub zdjęć. A dzisiaj sprawdzamy dla Was lekki i kompaktowy aparat Sony ZV-1, który pozwoli Wam utrwalać te najważniejsze chwile. W dzisiejszym odcinku zabieram Was w naprawdę ciekawe miejsca. Chodźcie! Pamiętacie nasze technostrefowe vlogi? Zazwyczaj nagrywaliśmy je takim właśnie dużym aparatem, który co prawda oferuje dobrą jakość, no ale po prostu nie jest tak kompaktowy jak Sony ZV-1. Uwaga, wyłączamy aparat, w tym celu zawijamy ekran, chwilę czekamy, aż tutaj wszystko się powyłącza. Uwaga, siup i możemy schować aparat do kieszeni. To jest ciekawostka, ten aparat jest nawet mniejszy niż iPhone 12. No jest grubszy oczywiście, natomiast jest mniejszy niż iPhone 12 i co przede wszystkim oferuje zdecydowanie wyższą jakość nagrań plus zoom i te inne ciekawe funkcje, o których właśnie mówimy w tym filmie. Ale nie będziemy o nich mówić teoretycznie, tylko sprawdzimy od razu w praktyce. A dzisiaj kawę piję nie tylko dla przyjemności, ale żeby pokazać Wam, jak działa tryb prezentacja produktu. Ci z Was, którzy nagrywają sami różne rzeczy, zapewne znają problem z ostrością. Mianowicie w tym aparacie jest tryb prezentacji produktu i oznacza to, że jeżeli pokażecie dany przedmiot do aparatu, on automatycznie na niego ustawi ostrość. Jeżeli weźmiecie go, ustawi na Was ostrość. Bardzo proste, a jakże przydatne. Oczywiście działa to również z innymi przedmiotami, nie tylko ze szklanką. Także to jest jedna z ciekawszych funkcji Sony ZV-1, a ja tymczasem wracam do mojej kawy. W tym aparacie znalazła się jednocalowa matryca, która przechwytuje znacznie więcej światła niż typowe aparaty kompaktowe czy smartfony. Przede wszystkim wpływa to na szczegółowość ujęć, czy to filmów, czy zdjęć, a także na efekt rozmycia tła, tak zwany bokeh. I tutaj warto się na chwilę zatrzymać, ponieważ czasem musicie rozmyć tło za sobą, bo na przykład jest za dużo ludzi, a czasami wolicie pokazać wszystko, co dzieje się za wami. I tutaj przychodzi funkcja przełącznik bokeh, czyli po prostu włączenie i wyłączenie rozmycia tła. Teraz już nie musicie przejmować się, co dzieje się za wami. Ten aparat został wyposażony w otwierany i, najważniejsze, uchylany ekran, dzięki czemu możecie cały czas mieć kontrolę nad tym, co dzieje się w kadrze, także jeżeli nagrywacie samego siebie. W tej chwili właśnie nagrywam siebie, widzę, co dzieje się w kadrze, a teraz obracam ekran i bez problemu mogę nagrywać po drugiej stronie. Aparatem można także zdalnie sterować za pomocą dedykowanej aplikacji, zarówno na iOSie czy na Androidzie, ale o tej aplikacji opowiem Wam za chwilę. W aplikacji oprócz możliwości zmiany parametrów aparatu można także przesyłać materiał do smartfona i łatwo udostępniać go w social mediach.
Ale zrobiło się vlogowo. Jako że jesteśmy w parku, mam na sobie rolki, będziemy testowali stabilizację obrazu, jaka znajduje się właśnie w Sony ZV-1, a jest to stabilizacja hybrydowa, czyli połączenie optycznej z elektroniczną stabilizacją. Ale dobra, nie zanudzam Was już tą teorią, po prostu jedźmy, sprawdźmy, jak to wszystko działa. Tak jak widzicie, obraz jest płynny nawet podczas jazdy na rolkach, a dodatkowo mały i kompaktowy rozmiar aparatu sprawiają, że możecie z nim jeździć również wtedy, kiedy musicie łapać równowagę. Sony ZV-1 został wyposażony także w tryby slow motion i tutaj macie wybór od 240 przez 480 i 960 klatek, także do 1000 klatek na sekundę w przypadku trybu PAL, a co przekłada się na maksymalne spowolnienie aż do 40 razy materiału, a my przebijamy balony, a wy zobaczycie, jak ten aparat nagrywa w zwolnionym tempie. A jeżeli zastanawiacie się, dlaczego akurat mamy przerwę, dlatego, że aparat można ładować bez problemu z powerbanka. Tak jak widzicie, w tej chwili właśnie podłączam go przez kabel, włączamy powerbanka i aparat już się ładuje. A co ważne, nie trzeba przerywać nawet nagrywania, ponieważ aparat podczas filmowania może również doładowywać baterię. Do 45 minut wytrzymuje taka bateria, dlatego warto zaopatrzyć się na przykład w powerbanka lub dodatkową baterię. Zatem cały dzień nagrań aparatem Sony ZV-1 właśnie dobiega końca. A dla kogo właściwie ten aparat jest kierowany? Zarówno dla osób, które chcą zapisywać, jak i dzielić się wyjątkowymi wspomnieniami, na przykład z podróży czy vlogerów. W tym aparacie warto zwrócić uwagę na jednocalową matrycę, która oferuje Wam naprawdę wysokiej jakości nagrania, także w 4K, oraz jego kompaktowe wymiary, bo po wyłączeniu jego wielkość jest podobna do smartfona. W międzyczasie zapraszamy Was na kanał Sony Polska, gdzie znajdziecie różne ciekawe tutoriale, w tym m.in. jak streamować za pomocą takiego aparatu. Także zapraszamy Was tam serdecznie. A które miejsce z tego filmu podobało Wam się najbardziej? Koniecznie dajcie znać w komentarzu pod tym filmem oraz napiszcie, jaką przygodę ze swojego życia chcielibyście nagrać właśnie takim aparatem. Ale czekajcie, czekajcie, jeżeli jeszcze tu jesteście, to pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę oraz zasubskrybować kanał Technostrefa koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić najnowszych filmów o technologii, w tym także aparatach. No to co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Mówił do Was Alo. Trzymajcie się, wbijajcie na nasze social media Technostrefa. Pa, pa!